Witam Was w nowym cyklu programowym firmy Corteva AgriScience. Nazywam się Łukasz Wrzoskowicz. W dniu dzisiejszym znajdujemy się w Skierniewicach, a dokładniej w Instytucie Ogrodnictwa, a jeszcze dokładniej w pracowni entomologii. Poznamy dokładne fakty na temat Drosophili suzukii. Postaramy się obalić, co bardzo też istotne, mity, które są z nią związane. Naszym gościem jest pan doktorant Wojciech Piotrowski, który nam przybliży cykl rozwojowy muszki plamoskrzydłej oraz więcej nam coś o niej opowie. Panie doktorancie, czy może nam pan przybliżyć cykl rozwojowy muszki plamoskrzydłej, która występuje coraz częściej w Polsce?
W przypadku Drosophili suzukii zimują formy dorosłe w lasach, na opadłych liściach, w spękaniach kory, w miejscach związanych z siedliskami ludzkimi. Generalnie owady pojawiają się, czy mogą pojawiać się w kraju już od wczesnej wiosny, gdy temperatura tak naprawdę jest powyżej 5 stopni Celsjusza. To w tym okresie co prawda nie mają jakby miejsc czy owoców do żerowania, ale generalnie mogą się odżywiać w okresie na przykład sokiem z wyciekających z ran na drzewach, czy też spadzią, którą tak naprawdę produkują mszyce, i oczekiwać tak naprawdę na pojaw pierwszych dojrzewających owoców. Formy letnie mogą żyć tak naprawdę od 40 do 60 dni, natomiast formy zimowe nawet do 200 dni. Cykl rozwojowy jest dość krótki, dlatego że rozwój jaja trwa od 1 do 3 dni. Rozwój larw, tu mamy 3 stadia larwalne, to jest od 3 do 13 dni. Stadium poczwarki trwa od 4 do 14 dni. Jedna samica jest w stanie złożyć średnio 350 jaj podczas swojego życia. Generalnie optymalna temperatura dla rozwoju tego szkodnika to jest 20 do 25 stopni Celsjusza. No i szacujemy, że w polskich warunkach klimatycznych może rozwinąć się od 5 nawet do 7, być może nawet 9 pokoleń. Oczywiście to wszystko w zależności od tego, kiedy ona wystąpi najpierw i przez jaki czas będzie miała dostępność owoców do składania jaj i rozwoju kolejnych pokoleń.
Czyli możemy rozumieć, że jeśli temperatura jest powyżej 25 stopni, to ten cykl rozwojowy tak jakby hamuje muszki plamoskrzydłej i nie następuje do kolejnych namnożeń, tak?
Tak, zgadza się. Jeżeli temperaturę mamy w granicach właśnie 25 do 30 stopni, to cykl rozwojowy szkodnika jest bardzo spowolniony. Natomiast jeżeli temperatury są zupełnie powyżej 30 stopni Celsjusza, to jakby zdolność rozrodcza zupełnie jest zahamowana i generalnie szkodnik czeka na lepsze warunki, żeby wznowić z powrotem swój cykl życiowy.
Czyli troszkę inaczej jak większość szkodników, które występują na plantacjach sadowniczych. Natomiast w tej chwili mamy bardzo dżdżystą pogodę, bardzo dużą ilość opadów. Czy to też w jakiś sposób wpływa na ilość odławianej drosofili na pułapkach?
Znaczy teraz w tym okresie, czy w ogóle w tym roku jeszcze nie mamy pozytywnych odłowów z pułapek przeznaczonych do monitoringu Drosophili suzukii. No niemniej jednak, jeżeli chodzi o warunki pogodowe, to jak tylko te deszcze jakby troszeczkę odpuszczą, ale wilgotność powietrza zostanie utrzymana na wysokim poziomie oczywiście, temperatura będzie dużo niższa, no i oczywiście każdy opad jakby stymuluje rozwój chorób, które powodują destrukcję owoców. No i tutaj te fermentujące owoce na pewno zachęcą zarówno Drosophila suzukii, jak i inne gatunki z rodzaju Drosophila na plantacje czy do sadów. No i ten rozwój na pewno tutaj zdecydowanie się przyspieszy. No i być może, że już w połowie tego miesiąca będziemy mieli pierwsze odłowione osobniki.
Pytanie takie stricte techniczne, czy należy zmieniać płyn, który wabi Drosophilę suzukii, czy jeden rodzaj płynu starczy nam na cały sezon i jak często to robić?
Znaczy no, generalnie tu w Instytucie uważamy, że ten płyn powinien być zmieniany co 4-5 tygodni na nowy.
A czy może nam Pan opowiedzieć, w jak łatwy sposób możemy sami diagnozować muszkę plamoskrzydłą u siebie w gospodarstwie?
No więc tak, jeżeli mamy pułapki rozwieszone, to tak jak wspomniałem wcześniej, że co tydzień należy je lustrować. No, generalnie taka metoda jest opracowana tutaj u nas w Instytucie już jakiś czas temu, że po prostu całą zawartość pułapki przesadzamy przez sitko. Wszystkie owady, które znajdują się na sitku, jakby strącamy je takim energicznym ruchem, uderzając o krawędź nałóżmy podstawka, od kwiatka. Wszystkie te ciała owadów, które znajdują się na podłodze takiego podstawka, zalewamy niewielką ilością wody i wtedy te ciała nie są posklejane, skrzydełka są rozprostowane i wtedy jakby możemy doszukiwać się cech diagnostycznych. Jeżeli chodzi o samca, no to mamy te ciemne plamki na końcówkach skrzydeł i ciemne seksualne grzebienie na łączeniach przednich segmentów przednich odnóży. Tu chodzi o konkretne pierwszy i drugi segment. W przypadku samicy to mamy silne ząbkowane pokładełko, na którym znajduje się od 30 do 36 silnych ząbków, w którym samica rozrywa skórkę owocu. No, z praktycznego punktu widzenia powiem tak, żebym patrzył głównie jednak na plamki na skrzydłach.
Czyli najłatwiejszym sposobem odróżnienia muszki owocówki, czyli Drosophila melanogaster od muszki plamoskrzydłej, jest obecność plamek na skrzydełkach osobników męskich. I na tej podstawie możemy zdiagnozować, czy na naszej plantacji faktycznie jest już Drosophila suzukii.
Tak, zgadza się, zgadza się. To jest taka podstawowa cecha diagnostyczna, jak zauważymy w pułapce, to wiadomo, że wszystkie owady, które nie mają jakby tutaj plamek, to można sugerować, że albo to są samice, albo po prostu inne gatunki Drosophila. No generalnie musimy szukać tych plamek, które są, wydaje mi się, że bardzo, bardzo charakterystyczne i na pewno no, każdy je dostrzeże bez żadnego problemu, nawet bez jakiegoś bez sprzętu powiększającego.
Czy jeśli któryś z plantatorów będzie miał problem z rozróżnieniem muszki, która występuje w jego pułapce, czy może zwrócić się z prośbą o pomoc do Państwa w celu rozróżnienia gatunków, które występują w tej pułapce?
Oczywiście tak. W naszym zakładzie, Zakładzie Ochrony Roślin, Pracowni Entomologii, takie właśnie działania są rokrocznie podejmowane, czyli tych prób mamy naprawdę bardzo dużo. Generalnie można wysłać kurierem oczywiście takie odłowione owady, można przywieźć osobiście i generalnie możemy nawet chwilkę poświęcić, żeby razem przejrzeć od razu i czy też jakby pokazać też, jeżeli w próbie, którą plantator dostarczy, no nie ma tych owadów Drosophili suzukii, to możemy równie dobrze złapać tak muchy z hodowli i pokazać, jak to dokładnie wygląda, na co zwracać uwagę, jeżeli chodzi o przyszłe lustracje, przyszłe obserwacje już we własnym zakresie.
Doskonale też wiemy, że Drosophila suzukii nie tylko bytuje na gatunkach jagodowych, ale też na wiśni, czereśni, moreli, brzoskwini, to wiemy, ale spotykamy się coraz częściej ze stwierdzeniem, że tak jakby Drosophila suzukii zadomowiła się w naszych lasach czy na uboczach naszych plantacji, gdzie występują gatunki dziko rosnące. Czy może Pan nam coś więcej na ten temat powiedzieć?
Zdecydowanie tak. Jeżeli oczywiście to miejsc czy może żywicieli tego gatunku jest bardzo dużo, właśnie to są zarówno rośliny uprawne, jak i dziko rosnące. Im jesteśmy bliżej jesieni i tych owoców na plantacjach uprawnych jest mniej, to większa ilość szkodnika odławia się w pułapki zawieszone na przykład na skraju lasu, na jakichś zaroślach, niż na plantacji. Czyli można powiedzieć, że ona migruje wtedy do tych obszarów dzikich, gdzie po prostu ma źródło pożywienia, a jak również już się szykuje poniekąd na zimowanie, można też domniemać, że tam w lasach wiadomo, ta temperatura jest wyższa, no, są te spękania kory, bo zazwyczaj tam duże drzewa, opadłe liście, czyli jest i dużo ściółki, także generalnie tych miejsc przezimowania znajdzie na pewno dużo i przetrwa te niekorzystne spadki temperatury.
Na chwilę obecną jesteśmy pod Kozienicami na plantacji borówki amerykańskiej u Tomka Sobczaka. Tomku, powiedz mi, z czysto praktycznego punktu widzenia, wedle Twojej opinii jako plantatora, jest duży problem z drosofilą na plantacji borówki amerykańskiej?
Znaczy, jeszcze w tej chwili nie ma. Jeszcze spośród wielu telefonów, maili czy zdjęć, którymi się wymieniamy pomiędzy plantatorami, jeszcze nikt jej nie zarejestrował, jeszcze nikt jej nie złapał, jeszcze nie ma takiej ilości, którą moglibyśmy powiedzieć, że okej, jest, zaczynamy się jej bać. Natomiast my jako plantatorzy ze swojej perspektywy roku ubiegłego absolutnie się jej obawiamy.
To, co przed chwilą rozmawialiśmy na sąsiednim polu, mamy pewną przerwę, tak, z zbiorem. Okno idealnego zbioru jagód jest niestety przesunięte. Te jagody się robią coraz bardziej miękkie. Mamy opad deszczu. Temperatura na razie nie jest sprzyjająca do rozwoju drosofilii, ale w następnych dniach mamy mieć temperaturę około 20 parę stopni. I czy zgodzisz się z moim zdaniem, że w następnych dniach możemy mieć problem z pojawieniem się pierwszych osobników Drosophila suzukii?
Tak, dokładnie, zgadzam się z Twoim zdaniem. Po pierwsze i wilgoć, i rosnąca temperatura będzie sprzyjała możliwości wystąpienia Drosophili suzukii, a mało tego, przejrzewające owoce będą tym, co będą na plantację wabiły te owady. A zatem tak, spodziewam się, że po deszczach, kiedy nastąpi wysoka temperatura, lustracja plantacji będzie musiała przebiegać bardzo sprawnie i bardzo wnikliwie, bo niestety będziemy się spodziewali suzukii.
Masz do czynienia z bardzo wieloma plantatorami, dzwonią do Ciebie, pytają się, rozmawiają. Jak oceniasz po zeszłym roku, jaki to może być procent zniszczeń, jaki wystąpił właśnie w tym zeszłym roku na plantacjach?
Nie ma tak dokładnej statystyki, gdyby można powiedzieć o tym, ile tego było. Wielu spośród plantatorów mogę śmiało powiedzieć, że nawet jeżeli mieli owoce z Drosophili suzukii z larwami, do dzisiaj idą w zaparte, nie, nie mieliśmy, wszystko było ok. Ale widać po ilości cieknących owoców, po ilości zamieszczonych wpisów w internecie, gdzie no, te owoce traciły swoją jakość i wszyscy mówili, ok, choroby grzybowe, osy się dorwały albo mrówki do owoców, przejrzałe owoce zaczynają gnić, zaczynają chorować. Ok, ale to było wszystko efekty wtórne do pierwotnego zakażenia czy porażenia, powiedzmy, przez suzukii.
Czyli warto by było na chwilę obecną, wiemy, że to musimy zrobić długo, długo przed zbiorami borówki, wystawić pułapki z atraktantem wabiącym na drosofile.
A pytanie, czy właśnie na pewno z atraktantem, dlatego że wszystkie te rzeczy, które będą wabiły Drosophilę suzukii, to ja bym chciał, żeby one były, ale 1,5 kilometra ode mnie, a nie na mojej plantacji. To ja je sobie owszem z atraktantem pokarmowym czy feromonem umieszczę wszędzie tam gdzieś daleko. Tu na swojej plantacji, czy na granicy plantacji umieszczę już pułapki typowo lepowe, które będą mi jako tą ostatnią barierę przed wejściem na plantację pokazywały, ok, przekraczają granice, wchodzą do ciebie. I to jest ten moment, kiedy należy już wejść nie z ochroną biologiczną, nie z fitosanitarnym zbieraniem owoców. To już w tym momencie już jest niestety chemia.
Wiemy o tym, że możemy wykonywać zabiegi środkami ochrony roślin. Wiemy o tym, że możemy wywieszać pułapki razem z atraktantami, które będą też powodowały jakieś tam wyłapywanie drosofili. A prócz tego, co jeszcze możesz polecić plantatorom, żeby mogli ograniczać tą drosofilę na swoich plantacjach?
Mamy trzy bariery i powiedzmy jest parazytoidy, które możemy wprowadzić w sztuczny sposób na plantację, tylko one będą działały w sposób po pierwsze i ograniczony, czyli nie będą w 100% nam eliminowały szkodników, ale też będą pracowały tylko do momentu, kiedy nie zaczniemy wykorzystywać jakby trzeciej, ostatniej bariery ochrony przed suzukii, czyli chemii.
Mówiłeś też na temat dobrego cięcia roślin, tak? Żeby środki ochrony roślin mogły dobrze penetrować, czyli
To nie tylko dotyczy samego samej ochrony, penetracji środków ochrony roślin, ale wszędzie tam, gdzie będzie łatwiejszy przewiew krzewów, gdzie one będą miały luźniej pomiędzy pędami, tam suzukii będzie miała jako owad uskrzydlony utrudnione życie, bo przewiew będzie jej utrudniał to życie. Wszędzie tam, gdzie będzie wysoka nieskoszona trawa, tam, gdzie będą bardzo zagęszczone krzewy, tam ona będzie miała dużo łatwiejszy sposób egzystencji.
Jednym też z kluczowych elementów walki z Drosophila suzukii będzie prawidłowy stan fitosanitarny plantacji i wkoło naszej plantacji to, co się wszystko dzieje, tak?
Dokładnie tak. To jest to właśnie, o czym powiedzieliśmy na samym początku. Czy ta pierwsza bariera, to ta fitosanitarna, to dotyczy całych mechanizmów ochrony przed jej wystąpieniem. To dotyczy wszystkiego i wysokości trawy, i gęstości krzewów, prawidłowego cięcia, rozłożenia krzewów. Nawet czasami powiedziałbym, że ułożenia plantacji względem kierunków róży wiatrów, bo plantacja przedmuchiwana przez wiatr będzie zdrowszą i będzie mniej narażoną na drozofilę suzukii.
Wykonując wszelkiego rodzaju zabiegi fitosanitarne na plantacji, wykonując monitoring i prawidłowe zabiegi środkami ochrony roślin, powinno nam się udać ograniczyć występowanie drosofili na naszej plantacji.
Bardzo dobrze powiedziane, że my robiąc te wszystkie rzeczy ją ograniczamy, a nie eliminujemy. Nie wierzę, żeby to się mogło udać, że my ją wyeliminujemy. Za każdym razem to jest jakby ograniczanie ilości do momentu, kiedy ona wystąpi w takim wydaniu, kiedy nie będziemy sobie mogli już z nią poradzić. Ale wszystko, co się da, róbmy po to, żeby jej było po prostu mniej. Nie musimy jej życia ułatwiać.
Dziękuję Ci bardzo, Tomku, za bardzo miłe spotkanie, za tą treść, którą wniosłeś w naszą wiedzę sadowniczą, jak możemy walczyć z drosofilą na naszych plantacjach.
Bardzo proszę.
Podsumowując wszystkie znaki na ziemi, na niebie, mówimy o tym, że musimy się przygotować, ponieważ za niedługim czasie może wystąpić drosofila na naszych plantacjach. Dlatego też wywieźmy pułapki, monitorujmy to, co się dzieje w naszych pułapkach, patrzmy, jaką mamy pogodę, sprawdzajmy na naszych plantacjach, czy mamy przejrzałe owoce. W razie konieczności wykonujmy zabieg po przekroczeniu ekonomicznego progu zagrożenia. Ze strony firmy Corteva polecamy środek Spintor 240 SC, który działa zarówno na jaja, larwy, jak i osobniki dorosłe Drosophila suzukii.